Moi drodzy, zbliżamy się powoli do zesłania Ducha Świętego, do jednej z tych największych uroczystości w roku liturgicznym. I w dzisiejszej Ewangelii już można trochę wyczuć klimat zesłania Ducha Świętego, chociaż Duch Święty się tutaj właściwie w ogóle nie pojawia, nie występuje w sposób jawny, ale z treści można wywnioskować. Można wywnioskować, że Ewangelia jakoś już do Ducha Świętego się odnosi. Chociaż ona oczywiście w pierwszej kolejności mówi o Chrystusie jako o tym zasadniczym i głównym, w pewnym porządku jedynym pośredniku między niebem i ziemią. Pośredniku zarówno w ramach pośrednictwa zstępującego, a więc tego, dzięki któremu dostajemy najpierw prawdę, którą Bóg nam objawia poprzez Chrystusa, ale także dostajemy łaski potrzebne do tego, żeby żyć według tej objawionej nam prawdy. Ale z drugiej strony jest też to pośrednictwo wstępujące, polegające na tym, że jesteśmy wraz z Chrystusem, jesteśmy tymi, którzy modlą się, tymi, którzy proszą poprzez Chrystusa. To jest bardzo widoczne w liturgii. Rola, centralna rola Chrystusa, Jezusa Chrystusa. To jest oczywiste dla was wszystkich, oczywiście nie trzeba tego specjalnie rozwijać, ale właśnie ciekawą rzeczą jest to, że chociaż w dzisiejszej Ewangelii Jezus Chrystus wydaje się być w centrum, to jednak jakoś subtelnie okazuje się, że Duch Święty się tu pojawia. Mowa jest przecież o Ojcu i o Synu. Mówi Syn, mówi Jezus Chrystus, wyszedłem od Ojca i przyszedłem na świat, znowu opuszczam świat, idę do Ojca. Pamiętajmy, że Duch Święty jest tą wzajemną miłością Ojca i Syna. Ale przede wszystkim dlatego wolno tak powiedzieć, że dzisiejsza Ewangelia jakoś cały czas jakoś wiąże się z Duchem Świętym, jest właśnie to zdanie będące właściwie pewnym rdzeniem dzisiejszej Ewangelii. Chrystus mówi, nadchodzi godzina, gdy już nie w przypowieściach mówić wam będę, ale jawnie o Ojcu oznajmię wam. Moi drodzy, to jest zadziwiające zdanie, bo cóż to oznacza? Mówi tu jeszcze Chrystus, można jeszcze jedno zdanie dodać, będące kontynuacją tej myśli. Otóż Chrystus mówi, w on dzień w imię moje prosić będziecie. I tak dalej już. Ale chodzi o to, ten on dzień i nadchodzi godzina, gdy już nie w przypowieściach. Święty Tomasz komentujący Ewangelię według świętego Jana zauważa, że chodzi tutaj właśnie o zesłanie Ducha Świętego, chodzi tutaj o szczególnie ten wewnętrzny efekt zesłania, który dokonał się oczywiście w duszach apostołów. Możemy się o tym z łatwością przekonać, kiedy przeczytamy sobie najpierw w Ewangelii, po nawet już po zmartwychwstaniu Chrystusa, w jaki sposób wyglądało życie apostołów i zobaczyć różnicę w dziejach apostolskich później po zesłaniu Ducha Świętego, w jaki sposób żyją apostołowie, że widać, że dokonała się w nich jakaś ogromna wewnętrzna przemiana. Widać, że dokonała się w nich zupełnie jakby nowa rzeczywistość została otworzona. Oczywiście to jest nic innego jak pewne udoskonalenie tego, co już było, tego, co Jezus Chrystus w nich dokona. A więc Duch Święty rzeczywiście musi sprawiać tutaj pewną jakąś istotną różnicę, pewna nowość pojawia się w życiu. Ale o co tak naprawdę chodzi? Co to oznacza, że już nie w przypowieściach mówić wam będę, ale jawnie Ojcu oznajmię wam? Przecież tak naprawdę Jezus Chrystus cały czas mówi w przypowieściach. W Ewangeliach cały czas właściwie pojawiają się przypowieści, bo przecież Jezus Chrystus do nas mówi przez Ewangelię w dużej mierze. Mówi przez dokumenty Kościoła, mówi przez to wszystko, co jakoś z Kościołem się wiąże. Różne sposoby są przecież, w jakie nasz Pan Jezus Chrystus do nas przemawia. Co to więc oznacza, że jakby przestaje mówić w przypowieściach? Czy jakoś inaczej do uczniów zaczął wtedy mówić od tego momentu? Czy o co tutaj chodzi? Otóż, moi drodzy, nie tyle chodzi tu o to, w jaki sposób zostaje prawda wypowiedziana przez Chrystusa, ale raczej chodzi o to, w jaki sposób zostaje odebrana. Jezus Chrystus mówi o tym, że już nie w przypowieściach, a więc nie w sposób zakryty, nie w sposób tajemniczy będzie głoszona prawda, ogłaszana najpierw tym apostołom. To znaczy, że oni będą doskonalsi i z racji tej zwiększonej doskonałości pewnego wejścia na nowy poziom życia wewnętrznego będą w stanie odczytywać to wszystko, co mówi Chrystus, czy będą sobie przypominać słowa Chrystusa i będą widzieć w nich pewien sens wewnętrzny, którego wcześniej nie byli w stanie dostrzec. To jest właśnie zasadniczy sens tego zdania. Już nie w przypowieściach mówić wam będę, ale jawnie Ojcu oznajmię wam. I to właśnie, moi drodzy, sprawia Duch Święty w duszach wierzących, że człowiek jest w stanie zrozumieć słowa Chrystusa, słowa Ewangelii, słowa w ogóle Pisma Świętego, czy bardzo wiele różnych rzeczy, sens wewnętrzny odczytać z tej rzeczywistości, która wywodzi się z nieba. Również jeżeli chodzi o liturgię, jeśli chodzi o jakieś wydarzenia w dziejach Kościoła, jeżeli chodzi o wszystko to, co jest jakoś związane z objawieniem, co jest rzeczywiście wzięte z nieba, co zostało nam objawione, to wszystko ma swój wewnętrzny sens, bardzo głęboki, ukryty często pod płaszczem tych rzeczy zewnętrznych. Kiedy czytasz Ewangelię, to widzisz bardzo często, jak bardzo trudną jest ta zewnętrzna powłoka, jak bardzo twardą jest. Ale jeżeli zaczynasz wnikać w nią, to widzisz ten wewnętrzny sens. Zaczynasz rozumieć dużo więcej. A zwłaszcza jest to widoczne, kiedy się czyta na przykład Stary Testament.
I pod płaszczem tych zewnętrznych rzeczy, często właśnie tych bardzo twardych i nieprzyjemnych elementów, zaczynasz jednak widzieć coś więcej, coś, co prowadzi cię do Chrystusa, coś, co pokazuje nam oblicze Boga miłosiernego, Boga, który chce ludzi przede wszystkim zbawiać i doprowadzać do nieba, pomimo całej tej brutalności, nazwijmy to tak, Starego Testamentu. Ale to jest, moi drodzy, działanie Ducha Świętego. To jest właśnie nic innego jak efekt wzrastania w życiu wewnętrznym. Bo życie wewnętrzne, życie Boże, życie nadprzyrodzone jest tam dawane, zaszczepiane na Chrzcie Świętym po to, żeby wzrastało. I tam już wtedy mamy wszyscy, którzy są ochrzczeni, dostają dary Ducha Świętego, bo to właśnie od darów Ducha Świętego zależy to wnikanie w wewnętrzny sens tego, co jest nam objawiane. Otóż, moi drodzy, dostajemy te dary Ducha Świętego, ale one mają w nas potem wzrastać. I nie chodzi tylko o to, że sakrament bierzmowania daje nam pełnię darów Ducha Świętego, bo to, że posiadamy jakby pełen komplet żagli, to jest jedno, ale jeszcze trzeba tych żagli używać, jeszcze trzeba te żagle rozpinać. Musimy te żagle nauczyć się rozpinać. Na tym też polega nasze wzrastanie w życiu duchowym. Dlatego mówimy o trzech okresach życia wewnętrznego, życia duchowego i to odczytywanie wewnętrznego sensu tego, co jest nam objawiane, to jest nic innego jak jeden z pierwszych takich objawów przejścia, czy powolnego właściwie przechodzenia, bo to jest pewien proces przechodzenia na drugi okres życia wewnętrznego. No pierwszy charakteryzuje się przede wszystkim odchodzeniem od grzechu. I tutaj bardzo dobrze też jest to wyrażane przez dzisiejsze czytanie, przez dzisiejszą lekcję. Otóż tak właśnie jest, że to odchodzenie od grzechu to jest nic innego jak po pierwsze miłość do Boga, która wyraża się poprzez miłość do bliźniego, a to jest przez apostoła nazwane nawiedzaniem sierot i wdów, czyli okazywanie miłosierdzia tym najbardziej potrzebującym. To jest pierwsza sprawa, oczywiście miłość, która oznacza nic innego jak trwanie w łasce uświęcającej, co jest oczywiście wymagane już na tym pierwszym okresie życia wewnętrznego. To jest okres tych, którzy żyją w łasce uświęcającej, ale jeszcze muszą właściwie bardzo uważać na grzechy, na grzechy śmiertelne, na grzechy lekkie, dlatego praktycznie cała ich duchowa aktywność sprowadza się zasadniczo do unikania grzechu, do odchodzenia od grzechu. Oni muszą uważać, żeby nie upaść, żeby się nie przewrócić, żeby z powrotem nie wrócić do stanu grzechu. Dlatego też bardzo ważne jest dla nich pilnowanie się. I ta troska o czystość języka, to znaczy o to, żeby ten język nie wypowiadał rzeczy niewłaściwych, niezgodnych z miłością, czy jakichś niezgodnych ze sprawiedliwością, czy z roztropnością. Moi drodzy, to jeszcze jest dużo trudniejsze niż się wydaje, dlatego że nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o mówienie naszym językiem, czy to w towarzystwie, czy to, że sobie tam sami coś do siebie po cichu mówimy i czasem przekniemy na przykład, niektórzy może. Tylko chodzi o coś jeszcze, jeszcze właśnie trudniejszego, bo możemy jeszcze jakby głębiej i nieco szerzej interpretować to określenie, mianowicie Panowanie nad językiem. Co jest tym językiem? Moi drodzy, to przecież możemy rozumieć przez to, że chodzi tutaj o myśli nasze, nie tylko o słowa, które wypowiadamy tak właśnie jakoś pewnym głosem, ale wszystkie nasze myśli są też jakoś związane właśnie z tym określeniem języka. A to jest jeszcze trudniejsze. O ile jeszcze może jakoś potrafimy się, chociażby ze względu na pewną roztropność czy cnotę umiarkowania, potrafimy jakoś w towarzystwie powstrzymać się przed powiedzeniem pewnych rzeczy. To większość ludzi nawet potrafi, ale przyznajmy, że bardzo trudną jest rzeczą powstrzymać w tym momencie pewne myśli, które mogą się w nas rodzić. A jak zrobić coś takiego, tak heroicznego, żeby umieć powstrzymać się, kiedy jesteśmy świadkami czegoś, co nas może naprawdę denerwować, irytować, co jest na przykład objawem jakiejś niesprawiedliwości wobec nas. Co zrobić, żeby wtedy nasze myśli nie buntowały się wobec takiego człowieka? Co zrobić, żeby nasze myśli wtedy nie szalały, nie próbowały jakoś tutaj jakiejś pomsty, chociażby na poziomie na razie tych myśli wyrażać. To jest właśnie, moi drodzy, nic innego jak wejście na ten drugi okres życia wewnętrznego. To jest nic innego jak właśnie przejście przez tą barierę, która wiąże się właśnie z działaniem Ducha Świętego w nas, z pomnażaniem darów Ducha Świętego, które wtedy stają się już tak mocne, że jakby nawet większe, intensywniejsze niż cnoty, bo na tym też polega właśnie przejście z pierwszego do drugiego okresu życia wewnętrznego. To jest nic innego jak początek dominacji darów Ducha Świętego nad cnotami. To jest przejście na drugi okres życia wewnętrznego. I rzeczywiście, kiedy dary Ducha Świętego, które nas uzdalniają do bycia poddanym inspiracjom ze strony Ducha Świętego, kiedy w nas dominują, to rzeczywiście jakby zawsze przychodzi ten impuls wtedy, kiedy jest potrzebny, a my umiemy na niego odpowiedzieć, jak właśnie powiew wiatru, bo często dary Ducha Świętego są obrazowane przez to piękne skojarzenie z płynącym jakimś okrętem, poruszanym zarówno żaglami, jak i wiosłami. I tak jak cnoty są właśnie wiosłami i wymagają pewnego wysiłku, tak właśnie dary Ducha Świętego to jest nic innego jak zdolność do przyjmowania inspiracji ze strony wiatru, tego właśnie Ducha Świętego, czyli są żaglami, są tymi, które pozwalają jakby bez wysiłku płynąć. To jest rzeczywiście wielkie dzieło, żeby dary Ducha Świętego w nas jakoś dominowały. Do tego stopnia, że te trzy okresy życia wewnętrznego są czasem przedstawiane przez wielkich mistyków przez podobieństwo do latających ptaków, czy pewnych jakby stylów latania. Więc pierwszy okres życia wewnętrznego to jest styl latania wróbla. To znaczy wróbel, dobrze wiemy, że właściwie od jednego ziarenka na ziemi przelatuje do drugiego. Bardziej to przypomina jakieś długie skoki niż latanie. I tak właśnie wygląda działanie człowieka na tym pierwszym okresie. On już jest człowiekiem żyjącym w stanie łaski uświęcającej. To jest człowiek, który bardziej kocha Boga niż cokolwiek innego, który rzeczywiście korzysta z sakramentów świętych oczywiście i jest bardzo ortodoksyjny.
rzeczywiście żyje po Bożemu, ale jednak jest w nim pewna niedoskonałość, bo co tylko się wzniesie jakby w niebo, to zaraz ląduje. Jest w nim właściwie ogromne jeszcze przywiązanie do tego, co ziemskie. Trudno tutaj mówić o jakiejś kontemplacji, dlatego jest tak bardzo podatny na te wpływy zewnętrzne. Tak bardzo łatwo można go wyprowadzić z równowagi, tak bardzo łatwo będzie poddawał się różnym innym inspiracjom, takim bardzo ziemskim. Możemy zobaczyć, jak dużo jest w nas tego ducha, kiedy będziemy zastanawiali się nad tym, co jest naszą pierwszą myślą po przebudzeniu. Kiedy budzę się rano, czy moja pierwsza myśl idzie w stronę Pana Boga, w stronę tego, który mnie stworzył, jest moim początkiem i końcem, który czeka na mnie w wieczności, czy raczej myślę o rzeczach doczesnych, myślę o tym, co mnie czeka i patrzę na wszystko z perspektywy takiej bardzo ziemskiej. To znaczy zastanawiam się na przykład, czy ja dam radę w ogóle to wszystko zrobić, czy ja temu podołam, czy to nie jest za dużo dla mnie, czy te krzyże nie są za ciężkie może przypadkiem, czy może one są jakieś niesprawiedliwe, może ja w ogóle nie powinienem takich krzyży cierpieć, może powinienem mieć ciągle z górki, ja mam ciągle pod górkę i dlaczego? I jeżeli tak jest, to właśnie jesteśmy takim wróblem, który ciągle wraca do tego, co ziemskie, który szuka tylko tych ziarenek. Ale teraz dzięki Duchowi Świętemu, dzięki wejściu na ten drugi okres życia wewnętrznego rozpoczyna się rzeczywiście coś nowego. Rzeczywiście jakby nowe nawrócenie i nowe życie. Kiedy styl lotu przypomina już jaskółkę albo gołębia, który wznosi się w powietrze i nie jest to co prawda jakiś lot orła jeszcze, ale nie jest to też lot wróbla. Więc taki ptak już spędza w powietrzu zdecydowanie więcej, jakby dużo lepiej czuje się w powietrzu i zasadniczo spędza czas właśnie latając. To jest właśnie, moi drodzy, to jest właśnie ta dominacja daru Ducha Świętego, kiedy patrzy się na świat z perspektywy nadprzyrodzonej, niebieskiej, kiedy się docenia właśnie to, co nas spotyka i co możemy rano już jakoś zobaczyć często w naszych myślach, bo rozumiemy, że to są potrzebne oczyszczenia, bo rozumiemy, że dobry Bóg chce właśnie w ten sposób nas oczyszczać, że to wszystko jest czymś potrzebnym, że jest zamierzonym przez opatrzność Bożą, która jest nieskończenie od nas mądrzejsza, która kocha nas dużo bardziej, która chce dla nas jak największej świętości. I to jest to spojrzenie nadprzyrodzone, jak bardzo się różni właśnie od tego. I wtedy, jeżeli z takim spojrzeniem będziemy czytali Pismo Święte, to zobaczymy, że pod tą skorupą twardych, jakichś i trudnych rzeczy jest rzeczywiście coś nowego, coś więcej, że jest tam coś więcej. To jest właśnie ten drugi poziom. Ale oczywiście dobrze wiecie, drodzy wierni, że to nie koniec, jest jeszcze ten trzeci okres życia wewnętrznego. O ile na tym drugim już bardziej człowiek skupia się na dążeniu do Boga, bo na pierwszym bardziej na unikaniu grzechu, na drugim dążeniu do Boga, to jest jeszcze ten trzeci okres, okres zjednoczenia, okres, kiedy dary Ducha Świętego już jakby całkowicie opanowują człowieka, Okres zjednoczenia, okres doskonałych, okres, który może być porównany do lotu orła, właśnie kontemplującego, można powiedzieć, słońce, latającego jakby zupełnie bez wysiłku, właśnie unoszonego przez prądy powietrzne. Ale to jest jakby sam finał, do którego, miejmy nadzieję, kiedyś dojdziemy. Amen. I Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen.